Mamy kolejny dzień, więc kolejny skrót z ArchiCADem. Dzisiaj skrót Ctrl A. Do czego on służy? Przechodzimy do ArchiCADa. Ctrl A pozwala mi zaznaczać elementy w ArchiCADzie i zaznaczać w pewnych rodzajach grupach. Ja może na początek coś tutaj powstawiam. Mam jakieś ściany, jakiś strop. Może sobie jakieś tam obiekty powstawiam. Jakieś słupy, coś mi dzisiaj komputer zwalnia. No i mam linie przekrojowe, linię elewacji, strop, dwie ściany, trzy obiekty, dwa słupy. I teraz załóżmy, chciałabym zaznaczyć wszystkie ściany z tego projektu. To o ile nie byłoby to jakieś problematyczne, bo ja sobie kliknę z shiftem dwie ściany i mi się one zaznaczą, tak? Natomiast jeśli mamy dużo elementów, już tu bardziej zaawansowany projekt, zaznaczanie wszystkich pojedynczych ścian w momencie, gdy tam jest jeszcze strop, jeszcze w tym samym miejscu może słupy stoją i tak dalej, no to trochę jest robota, bo będziemy musieli klikać tam z 50 razy. Dlatego też mamy skrót Ctrl A. Chcę zaznaczyć tylko i wyłącznie ścianę. Wybieram narzędzie ściana, Ctrl A. Z tej całej grupy zaznaczy mi się tylko te elementy, którego narzędzie mam wybrane na palecie narzędzi. Chcę zaznaczyć tylko i wyłącznie obiekty, no to wybieram narzędzie obiekt, Ctrl A. Mam zaznaczone tylko i wyłącznie obiekty. Jeśli teraz bym chciała do obiektów dokliknąć ścianę, no to przechodzę na ścianę, Ctrl A, doklikują mi się ściany. Dozaznaczają, może w ten sposób. Nawet słowotwórstwo tworzę. No i jeszcze działa to w ten sposób, że jeśli jestem na narzędziu strzałka, Ctrl A, zaznaczą mi się wszystkie elementy na rysunku. W tym momencie zaznaczam, jestem na kondygnacji 0, zaznaczam elementy tylko i wyłącznie na kondygnacji 0. Jeśli chciałabym, byłoby kilka różnych pięter, wystarczyłoby przejść do widoku 3D i działać w oknie widoku 3D, wtedy nad całym projektem pracujemy. I zaznaczamy tak. Działa to dokładnie tak samo, czyli ściana, Ctrl A, mam zaznaczone ściany. Chcę dozaznaczyć <laughs> obiekty, więc klikam narzędzie obiekt, Ctrl A, mam w tym momencie zaznaczone i ścianę, i obiekt. A jeśli strzałka i Ctrl A, zaznaczy nam się wszystko.